Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku mojej serii Zagrajmy w Call of Duty Vanguard. Ja jestem Adi i co, moi kochani, dalej lecimy sobie z kolejnymi misjami fabularnymi od tego momentu, o wam pokazuję. Lecimy po prostu. Teraz, moi kochani, będzie misja w powietrzu, czyli będę musiał latać samolotem i inne samoloty
Dziś rano skończyli naprawiać samolot. Czeka na nas na pokładzie.
Nazwałem.
zestrzeliwać.
Nazwałeś samolot? Nasz! I nic nie mówiłeś!
Bo nie pytałeś.
O właśnie, mamy samoloty.
Myślisz, że wywiad dobrze podał pozycję ich floty?
Oby! Jak się uda, to będziemy w podręcznikach do historii.
Tak, ja wolałbym nie przejść dziś do historii. Więc ogranicz swoje szaleństwa do minimum.
Tu jest wszędzie wszystko ok, przy telewizji jest ok, teraz sobie tylko wygodnie usiądę.
Szaleństwa?
Wiesz, czemu Davis dotąd nie dał ci awansu?
O właśnie.
Niby czemu, mądralo?
Bo to nie show Wade'a Jacksona, amigo. To wojna. Chcemy tylko wygrać i wrócić do domu.
Martw się o trzymanie Terstala. Ja zajmę się powrotem.
Hej, zatrzymaj windę! Trzymam cię, Jackson. Do góry!
Ile dostaniemy medali, jak nam się uda, Jackson?
Leci odcinek, leci, dobra.
Jutro nasłucham jakiś medal moim imieniem je.
Jest ok.
Tylko pamiętaj, tam jesteśmy zespołem. Tym razem trzymaj szyk, bo inaczej Davis nas zdegraduje.
Latanie w szyku mnie spowalnia.
Widzisz, co muszę znosić? Patrzcie! Piękny dzień na latanie. Oby tak zostało! Już czas! Manos a la masa! Nasz samolot czeka!
Stawiam dychę, że zestrzelę więcej zer niż ty.
Daj spokój, nie podpuszczaj go! Sugar 17, sprawdzam radio.
Słyszę jasno i wyraźnie.
Interkom w porządku.
Ej, mamy sygnał do startu. Jak tam stery wysokości? Stery w porządku. Dobra, Jackson, sprawdźmy lotki.
Prawe skrzydło w porządku.
Dobra, teraz lewe.
Lewe w porządku.
Dobra, odpalmy silnik. Sprawdźmy, czy nie zgaśnie.
Ale mruczy!
I dobrze, zwolnij Jackson.
Sugar 17 do wieży, możecie startować.
Dobra, startujemy, pora lecieć.
Gotowy, Hernandez?
Z tobą bardziej gotowy już nie będę. Tak jest, pełna moc! Zwolnij hamulce! Por favor, bez szaleństw.
Zero frajdy.
To nie ma być frajda, Petek.
O kurde. Tego, moi kochani, nie lubię tego. O jasny gwint.
No to powiesz mi, jak się nazywa?
Ale kto?
Samolot. Ten samolot.
A ty nadal o tym?
Powiem wam, moi kochani, takich misji nie lubię, takich misji z samolotem, bo jest ciężko grać, jeszcze celować w przeciwników.
A o czym chcesz pogadać? Dobra, zachowaj te swoje sekrety.
Ale jakoś dam radę, moi kochani, jakoś muszę, bo co? Kurde, no właśnie.
Sugar
Czekajcie, moi kochani, tylko coś zobaczę przy telewizorze, ale jest okej, dobra.
10 do eskadry Wiktor.
Także, moi kochani, będą dzisiaj dwa odcinki, dlatego że wczoraj żadnego odcinka nie robiłem.
To nie trzyma szyku. Coś jest nie tak.
To będą dwa odcinki zaległe.
Cholera!
Skąd wzięły się te pieprzone zera? Atakują bombowce torpedowe. Jeszcze nie mamy eskorty. S-17, gońcie bandytów.
Robi się. Pilnujesz oko na Hernandez?
KM gotowy!
What the fuck? Kurde.
Trzymaj ich z dala od bombowców!
Kurde. No właśnie, ale ciężko się tym lata gównem. Obsranym.
S-17, wracaj do eskadry.
No wracam, wracam.
Mam ich na ogonie.
O, no i źle zrobiłem, no właśnie. Czekajcie chwileczkę.
Tu jest ok, wszędzie jest ok. Dobra, to gramy. Teraz się trochę muszę, moi kochani, skupić, bo jest ciężko. Nie jest łatwo.
Sugar 10 do eskadry Wiktor. Kto nie trzyma szyku?
Kuźwa, jego mać.
Coś jest nie tak. O Boże!
Tak, coś jest nie tak, no właśnie.
Cholera!
Skąd wzięły się te pieprzone zera? Atakują bombowce torpedowe. Jeszcze nie mamy eskorty. S-17, gońcie bandytów.
Robi się. Pilnujesz oko na Hernandez?
KM gotowy! Trzymaj ich z dala od bombowców. Patrz, nie strzelaj! Mayday, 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 mayday! Mam ich na ogonie, pomocy! Jackson, wracaj tu! Chyba muszę się oderwać!
Kuźwa, no.
Sugar 10 do eskadry Wiktor. Kto nie trzyma szyku? Coś jest nie tak. O Boże!
Cholera!
Skąd wzięły się te pieprzone zera? Atakują bombowce torpedowe. Jeszcze nie mamy eskorty. S-17, gońcie bandytów.
Robi się. Pilnujesz oko na Hernandez?
KM gotowy! Trzymaj ich z dala od bombowców. Ej, gdzie lecisz, Jackson? Mayday, mayday, muszę skakać, chłopaki!
O co chodzi?
Sugar 10 do eskadry Wiktor. Kto nie trzyma szyku? Coś jest nie tak. O Boże!
Cholera!
Skąd wzięły się te pieprzone zera? Atakują bombowce torpedowe. Jeszcze nie mamy eskorty.
S-17, gońcie bandytów!
Robi się. Pilnujesz ogona Hernandez?
KM gotowy!
Kurde, ciężko.
Trzymaj ich z dala od bombowców!
Ostrożnie!
Mayday, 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 mayday!
Mam ich na ogonie, pomocy!
S-17, wracaj do eskadry! Chyba muszę się oderwać!
Sugar 10 do eskadry Wiktor. Kto nie trzyma szyku?
Coś jest nie tak.
O Boże!
Cholera!
Skąd wzięły się te pieprzone zera? Atakują bombowce torpedowe. Jeszcze nie mamy eskorty. S-17, gońcie bandytów.
Robi się. Pilnujesz ogona Hernandez?
KM gotowy!
Trzymaj ich z dala od bombowców!
Jackson, wracaj tutaj!
No kuźwa, no.
Sugar 10 do eskadry Wiktor. Kto nie trzyma szyku?
Coś jest nie tak.
O Boże!
Cholera!
Skąd wzięły się te pieprzone zera? Atakują bombowce torpedowe. Jeszcze nie mamy eskorty. S-17, gońcie bandytów.
Robi się. Pilnujesz ogona Hernandez?
KM gotowy!
Trzymaj ich z dala od bombowców! Mayday, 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 mayday!
Kurde, źle. Wow, wow, wow.
Chyba muszę się oderwać!
Ale ciężko, moi kochani. Oj, bardzo ciężko.
Za bardzo obrywamy!
Muszę wracać!
Kurde, chodź tu, gnoju, chodź.
To wszystkie.
Dobrze.
S-17, dobra robota. Oby tak dalej, a któregoś dnia zastąpisz Jacksona.
Dzięki, chłopaki. Oj, ciężko, moi kochani, się gra.
Jezu, oby nie.
Uwaga na te działa.
Fajna gierka, ale ciężko, kurde.
Zbliżamy się do floty. Pod nami japońska flota. Spokojnie.
No jestem cały czas spokojny, kurde. Ale ciężko, moi kochani, się tym steruje. Oj, ciężko.
Mayday, mayday, muszę skakać!
O co chodzi? Jasny gwint, ależ naparzają.
Myśliwce was osłaniają. Bombowce do ataku.
No to jazda!
Nurkować!
Trzymaj dupsko, Hernandez!
Trzymać szyk, uwaga na pociski smugowe!
Wysokość?
Uwaga na artylerię!
Czekajcie, moi kochani, bo nie wiem za bardzo, o co teraz chodzi.
Do wszystkich bombowców, jesteśmy blisko, użyć celowników!
Prawie!
Teraz do cholery! W górę, w górę!
Nieźle, S-17.
Zeszyliśmy gniazdo szerszeni! Na niebie roi się od zer! Musimy się przebić!
Nie wzlecimy, dopóki jesteśmy w zasięgu artylerii. Trzymać niski pułap. Lecą kolejne zera!
Kurde!
Cholera, dużo ich!
Robi się tu tłoczno! Pomocy!
Nie dzisiaj!
Tak trzyma!
Nie zwiejesz mi!
Nadlatują posiłki! Lecą kolejni! Oby tak dalej, chłopaki. Szykuje się kolejna fala!
Kurde! What the fuck?
Do góry, skąd oni wszyscy się biorą?
Kurde, ależ ciężko!
Musimy przerzedzić te zera.
Oj, kurde, uciekł mi gościu!
Kolejne zera nadlatują. Dziesiątkują nas.
Dobry manewr.
Zestrzelili wszystkie bombowce torpedowe. Dziesiątkują nas, musimy się wznieść!
Eskadra VT nie odpowiada.
Tracimy zbyt wiele masy.
Mam go na ogonie.
No kuźwa, jak ciężko! O, jak ciężko, no!
Bandyta na siódmej.
Płonę, muszę skakać.
No dalej, dalej!
Rany!
0 na szóstej. 1 na piątej.
Lecą kolejne zera. Jest nas za mało. Tracimy zbyt wiele maszyn. Nie przeprowadzimy nalotu. Musimy działać.
Tego, pendejo!
No ciężko!
Mayday, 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 mayday!
Kuźwa, no ciężko!
0 na godzinie 8!
No kuźwa, ciężko!
Ja pierdolę!
Jezus! No jasny gwint, no!
Wróg na trzeciej!
Do diabła!
Cholera!
No jasny gwint, no!
Kolejny na 7!
Kurwa!
Dobra, Jackson!
No jasny gwint, no jak ciężko, no!
Walą do nas jak do kaczek. Musimy wznieść się wyżej.
Kurwa, już po nas, prawda?
Nie dzisiaj. S-17 do wszystkich załóg z bombami. Formować szyk do ostatniego podejścia.
Czekaj, co?
Wznieśmy się i zacznijmy drugie nurkowanie.
Mamy ich na ogonie!
Cholera jasna, wciąż do nas strzelają!
Ruchy! Jesteśmy prawie poza zasięgiem.
Zgubiliśmy ich? Nie widzę ich. Uwaga, uwaga!
Kurwa!
S-17, ostrożnie! S-17, żyjecie? Nieźle was podziurawili.
Żyjemy!
Teraz z przodu, przygotować się. Zdjąć ich! Patrz! Trzymać szyk! Musimy się przez nich przebić! Teraz lecą wprost na nas!
Nabierajcie wysokości, aż wrócimy nad flotę. Zniszczyć ich! Lecą jeszcze? Zaraz osiągniemy pułap nurkowania. Flota pod nami, szykujmy kolejny nalot. Musimy dopaść drugi lotniskowiec. Kto ma bomby? S-18 ma bomby. S-3 ma...
S-17 ma
Ktoś jeszcze? Przyjąłem. S-17 i S-18. Atakujcie! Lećcie za nami i zrzućcie bomby!
Ledwo nas stać na taki atak, prawda?
Tyle nam wystarczy.
Uwaga! Odciągnąć ogień od S-17!
Wysokość?
Wysokościomierz spadł!
To lepiej trzymaj się mocno!
Trafili mnie! Spadam! Jackson, w tobie nadzieja!
Stabilizuję! Jeszcze kilkaset metrów! Jeszcze trochę! Już prawie! Teraz, Jackson!
Wade wolał łatkę cwaniaka niż bohatera. Taka mała sprzeczność. Jest jednym z najlepszych pilotów tej wojny. Ale potrzebował drużyny. Niestety nie chciał się do tego przyznać.
Dobra, udało się. Oj, ciężkie misje. Fajnie się gra, ale ciężkie.
Joel. Nie wszyscy naraz. Jestem cały. Naprawdę. Czyż to nie przecudowne spotkanie? Okłamałeś mnie.
Myśleliśmy, że zginął. Więc pierdol się.
Naprawdę?
Zaraz, moi kochani, przyjdę.
Nie waż się więcej kłamać.
Macie mnie zostawić. Trzymajcie łapy przy sobie! Freisinger to jest zdrada! To jest niewybaczalna zdrada! Freisinger! <laughs> Jeszcze do tego wrócimy! Trzymajcie łapska przy sobie! Freisinger!
Co się tu dzieje?
Hitler nie żyje.
Co? Jak? To przez aliantów?
W raporcie podano, że sam się zabił.
Dobra, jestem, moi kochani. Czekajcie, tu jest wszędzie wszystko ok, tu ok, przy telewizji też jest ok, dobra.
Bez Führera. Już po nas.
Otóż nie. Czyżbyś miał nowe informacje?
Jak pan przeczuwał, Amerykanin był tym szóstym, ale myślę, że nareszcie ich złamałem.
Smuci mnie, że ojczyzna została zhańbiona. I to przez tych wstrętnych ruskich. A, nic tu już na nas nie czeka. Jeśli Rzesza ma przetrwać, muszę mieć bezpieczną drogę na Tempelhof. Liczyłem na ciebie, Richter. Ale jak widać, jesteś zbędny.
Nie, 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 ser! Wyciągnę z nich całą prawdę. Obiecuję.
Czas ucieka.
Dobra, moi kochani, udało się, ale powiem wam, moi kochani, że takich misji nie lubię samolotowych, bo bardzo ciężko się tym steruje, bardzo ciężko, jak było widać, bardzo ciężko, niby łatwo, ale ciężko, ale udało się, to najważniejsze, ale ciężko.
Zrozumiałem. Mein Führer.
Takich misji to ja nie lubię w Call of Duty, bardzo nie lubię.
Zabiję gnoja.
Richter jest na tropie. Nie mamy czasu.
Ja chciałem załatwić samolot, ale nie wypaliło. Zanim tu dotarłem, wy byliście już zamknięci. Więc pożyczyłem ruską bombę i oddałem się Szwabom. Za niecałą godzinę ta ściana wyleci z hukiem, a wtedy wiejemy.
Jeśli przetrwamy.
Nie wierzmy mu. To tylko pieprzony pilot.
Pieprzona z przestworzy, królewno.
Ona ma rację. Co ty w ogóle wiesz o ładunkach wybuchowych? Te?
Ty też się pierdol.
Wiem, że możemy mu ufać.
No, proszę.
Wade nas stąd wyciągnie. Z tymi aktami.
Mamy towarzystwo! Cholera! Zaciął się!
Trzymaj się tam!
Nie, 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 Wade, odbiło ci, odpuść!
Skończę to, co zaczęli!
Kurwa, dostaliśmy!
Wade w powietrzu stanowił największe zagrożenie. Ale jeśli lecisz za blisko słońca, możesz przypalić sobie skrzydła.
Ty durny sukin synu! Mogliśmy przez ciebie! O cholera. Dobra, okej. Zabiorę cię stąd, ale będzie bolało. Kiedy dasz sobie wbić do łba, że nie możesz tak. Hej, hej, Wade! Wade, zostań ze mną. Wade, no dawaj! O nie, obudź się, obudź się! Wade! A, to jeszcze nie czas, nie umieraj.
Muszę sprawdzić, gdzie jesteśmy. Na chwilę cię zostawię. Pomyśl o Jankesach.
Co? Wiesz, że jestem za Dodger... Sukinsyn! Do dupy z ciebie lekarz!
Nie ma za co, Pendeo. Daj mi spluwę. Moja przypadła, gdy nas rozbiłeś.
A co ja mam niby zrobić?
Uciskaj bandaże. Nie chcę, byś się wykrwawił w połowie zabawy. Ukryj się tu, póki nie wrócę.
Dobra, moi kochani, słuchajcie, ja w tym momencie będę kończył. Dajcie mi chwilkę, teraz kolejny odcinek odpalę.